Dwudzieste drugie podium polskiego skoczka w historii startów w Pucharach Świata. To jest dla Kamila siedemdziesiąte trzecie podium. No i zobaczymy, czy trzydzieste siódme zwycięstwo, czy dwudzieste drugie miejsce. W najgorszym razie miejsce drugie dla Polaka, bo przecież pozostał już tylko do zakończenia rywalizacji Karl Geiger.
No, przed chwilą ruszył chyba e, przedskoczek, bo słyszeliśmy taki odgłos charakterystyczny.
Przedskoczek. No nerwowa <laughs> sytuacja do zakończenia jeden, jeden skok i, i nagle trochę zamieszania.
No, troszkę tak, przeciąga się to oczekiwanie.
E, no nie mamy żadnych, żadnych obrazów graficznych, ale popatrzmy, Karl Geiger znowu na belce startowej.
No, znowu wieje, o, jak chciałeś grafiki, to miałeś, znowu wieje pod narty, więc można polecieć daleko.
Tak, mamy.
Zobaczymy, czy będzie to w stanie wykorzystać. Pewnie będzie. Pytanie, jak daleko poleci. No, no, no. Blisko będzie, blisko będzie. Jakie będą noty? Te są wysokie. No to jednak jest zawodnik, który regularnie otrzymuje wysokie oceny. dziewiętnastka od niemieckiego sędziego i od polskiego też, co ciekawe. Dwa razy osiemnaście i pół razy osiemnaście, a więc notami nieznacznie z Kamilem przegrywa, bo to jest pięćdziesiąt sześć punktów.
No ale odległością wygrywa, cztery metry dalej.
sto trzydzieści sześć, tak, to jest cztery metry dalej. Tyle tylko, że dwa i pół punktu odjęte za wiatr. No, tylko że ta przewaga po pierwszej serii będzie tutaj decydująca. W tej serii zapewne Geiger będzie ciut niżej oceniony.
No ale, ale on ma odjęte dwa i pół, a cztery i siedem miał dodanych Kamil.
Tak, tak, no to liczę. sześć, siedem, dwa, osiem, dwa, trzy, osiem.
Więc tutaj siedem i dwa, odległość cztery metry.
Wystarczy.
Wystarczy.
Wystarczy Niemcowi, tak. Niedużo, ale wystarczy.
No to będzie pierwszy w sezonie triumf Karla Geigera w zawodach Pucharu Świata.
Najlepszy wynik w tej, w tej serii Markus Eisenbichler z dwudziestego siódmego awansuje łącznie na piąte miejsce. O trzy dziesiąte punktu wyżej oceniony w tej serii od Kamila Stocha.
No Andrzej Stękała też fenomenalny postęp z miejsca dziewiętnastego na miejsce siódme.
Andrzej Stękała też rewelacyjny wynik.
No tak, tak jak mówiliśmy, dwa i osiem dziesiątych punktu.
No i będą dwa punkty osiemdziesiąt.
Karl Geiger wygrywa pierwszy konkurs sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni. Był liderem po pierwszej serii, miał nad Kamilem trzy i osiem dziesiątych punktu przewagi. No i ta niewielka przewaga się utrzymała. Kamil, jak mówiliśmy, po raz siedemdziesiąty trzeci na podium, po raz dwudziesty na drugim miejscu w historii swych startów w Pucharze Świata. Dwieście dwudzieste drugie podium polskiego skoczka.
siedemdziesiąte trzecie podium, tym samym zrównuje się z samym wielkim Jensem Weissflogiem, który również siedemdziesiąt trzy razy w karierze stawał na podium pucharowych zmagań. Siódma lokata w klasyfikacji wszechczasów dla Kamila.
Tak jest. No i wyniki. dwa i osiem dziesiątych punktu przewagi, czyli jeden punkt odrobił Kamil w serii finałowej. Trzeci Marius Lindvik, strata pięć i dziewięć. No o powyżej dziesięciu punktów już następni zawodnicy, ale to nie są jeszcze oczywiście jakieś zasadnicze, wielkie różnice.